Stresujesz się przed rozmową rekrutacyjną? Pokażę Ci specjalne techniki relaksacyjne. Zaczynamy. Cześć, mam na imię Przemo, a to jest Świątynia Spokoju. Drżą ci ręce, oddech przyspiesza, a zimny pot ogarnia całe ciało? Chyba jesteś przed rozmową rekrutacyjną. Zobacz, jak opanować stres i rozwalić system podczas rozmowy rekrutacyjnej. Witam cię w 5-minutowych tipach karierowych. Dzisiaj jesteśmy w mojej oazie spokoju, więc jeśli trzęsą ci się ręce, ciało oblane masz zimnym potem, to znaczy, że jesteś we właściwym miejscu. Stres dopada każdego, bez względu na płeć, wiek, wzrost, wagę czy inny znak zodiaku. Szczególnie przed i podczas rozmowy rekrutacyjnej opanowanie stresu jest kluczowe do tego, żeby osiągnąć oczekiwany wynik. W tym momencie musisz się zaprezentować z tej pewnej strony, z tej opanowanej, ale jak to zrobić, kiedy organizm na to nie pozwala? Z pomocą przychodzą techniki relaksacyjne, o których wszystko musisz wiedzieć. Po pierwsze, głębokie oddychanie. Jak to wykonać? Usiądź lub stań, skoncentruj się na spokojnym wdechu nosem i spokojnym wydechu ustami. Powtarzaj kilka razy. Dlaczego działa? Głębokie i kontrolowane oddychanie powoduje zwolnienie tempa oddechu, obniżenie ciśnienia krwi oraz redukcję poziomu kortyzolu, czyli hormonu stresu. To z kolei prowadzi do ogólnego uspokojenia organizmu, zmniejszenia napięcia mięśniowego oraz poprawy koncentracji i zdolności radzenia sobie ze stresem. Napięcie i relaksacja mięśni. Wykonanie. Zacznij od jednej części ciała, na przykład od stóp. Skoncentruj się na napinaniu i rozluźnianiu mięśni. Przejdź stopniowo po każdym mięśniu aż do samej głowy. Dlaczego to działa? Kiedy doświadczamy stresu, nasze mięśnie mają tendencję do spinania się, co może prowadzić do poczucia sztywności i dyskomfortu. Relaksacja mięśni pozwala nam zredukować to uczucie, umożliwiając mięśniom powrót do pierwotnego stanu, czyli no wiecie, do trochę luźniejszego niż kiedy są pospinane. Dodatkowo skupienie się na poszczególnych częściach ciała podczas całego procesu pomaga nam na zwiększeniu świadomości ciała oraz skierowaniu uwagi z dala od męczących myśli. Medytacja mindfulness. Wykonanie. Usiądź w wygodnej pozycji i skoncentruj się na oddechu. Zamknij oczy i świadomie obserwuj każdy oddech, skupiając się na wdechu i wydechu. W przypadku pojawiania się jakiejkolwiek myśli, zauważ ją, ale skupiaj się dalej na oddechu. Powtarzaj ten proces przez kilka minut, aż niechciane myśli trochę od ciebie uciekną. Dlaczego działa? Medytacja mindfulness pomaga w redukcji stresu poprzez skierowanie uwagi na bieżący moment. Skoncentrowanie na oddechu pomaga w uspokajaniu umysłu, a świadome obserwowanie myśli pozwala spojrzeć na nie Z dystansem. Wizualizacja. Wykonanie. Zamknij oczy, usiądź wygodnie i wyobraź sobie pozytywny koniec twojej rekrutacji. Wizualizuj sobie każdy detal, to jak będzie wyglądać biurko, osoba rekrutująca i jak na przykład będziesz to wyglądać ty, wychodząc z tej rozmowy rekrutacyjnej, czyli uśmiechnięty i szczęśliwy. Skup się na pozytywnych uczuciach i emocjach związanych z osiągnięciem sukcesu. Dlaczego to działa? Wizualizacja pomaga w redukcji stresu poprzez stymulowanie umysłu i postrzeganie sytuacji jako taką, która pozytywnie się zakończy. Dzięki temu też się za bardzo nie hejtujesz, tylko myślisz o tym, że wszystko będzie ok, co też podświadomie pomaga ci osiągnąć taki wewnętrzny spokój. Praktykowanie wizualizacji może pozytywnie wpłynąć na całokształt twojego samopoczucia, niekoniecznie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jesteś w sytuacji stresującej. Jeśli chcesz więcej rad związanych z chillowaniem, no to zapraszam cię oczywiście tutaj na naszego bloga. Ogólnie tam jest wszystkiego więcej, tutaj tylko tak wiesz, cię zaciągnam tam, żebyś tam poleciał docelowo, poleciała. Idźcie tam i zobaczcie, co tam jest dla was, bo tam jest dużo dla was. Ja oczywiście was zapraszam do subskrybowania tego kanału. Jeśli wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście zapraszam was na nasze social media, które dostępne są w opisie tego filmu. No i co? No i pamiętajcie jeszcze o Talent Days, że ruszyła rejestracja na największe targi pracy i praktyk w Polsce, więc teraz też się możesz tam zarejestrować. Wchodź, bądź zbij z nami pionę. Ja idę się trochę wychillować, także dzięki i do zobaczenia.